Siema, jestem Trzeci, a w dzisiejszym odcinku zagram sobie, słuchajcie, w podróbkę Stumble Guys w Roblox, a więc słuchajcie, właśnie w tym momencie już trwa pierwsza gierka, a więc jak widzicie, mamy tutaj tak naprawdę taki sam tryb z laserami i jest to właśnie pierwsza <laughs> moja gierka, pierwsza runda w tej gierce, także tutaj zobaczymy, jak mi pójdzie, a więc na samym starcie zostawcie suba z dzwonkiem oraz łapkę w górę pod tym filmem. No i lecimy, więc tutaj ja wbiłem sobie do gierki, akurat się zaczęła pierwsza gierka, także już sobie tutaj lecimy. Oczywiście tutaj trzeba unikać laserów, tak jak w zwykłej wersji właśnie Stumble Guys, bo tutaj ogólnie w tej gierce są, słuchajcie, no tryby wszystkie takie same i zasady są takie same. I teraz co się stało, jak ja w to wpadłem? Aha, mamy koniec, mamy, słuchajcie, koniec. I teraz co dalej? Co my teraz musimy robić? Teraz możemy sobie zobaczyć sklep. Co mamy tutaj w sklepie? Mamy tutaj jakieś różne kopnięcia, jakieś tutaj emotki, w ogóle różne rzeczy, jakieś tutaj urozmaicenia. Tutaj mamy jeszcze karnet. Co mamy w karnecie? Aha, po prostu możemy sobie kupić tutaj box lub kopnięcie, ale możemy sobie, słuchajcie, tutaj obserwować też innych graczy, zobaczmy. I teraz obserwuję siebie, teraz obserwujemy kogoś tutaj. Mamy tutaj, o, mamy tutaj, jak widzicie, teraz osobę, która jest i możemy też tutaj sobie sterować kamerą. I teraz ciekawe, dlaczego on sobie nadal gra, skoro on został jako jedyny. To jest bardzo dziwne. W lewym górnym rogu mamy też czas, do końca tej gierki zapewne. I teraz co się stanie, jak skończy się ta gierka? Zostało nam już naprawdę niewiele. Zobaczmy sobie tego ziomka, jak mu tutaj idzie. Tutaj jakiś Kuba sobie gra. Tutaj mamy też emotki, jak widzicie, możemy sobie wysyłać. Tutaj może cofnijmy się do mnie. Okej. I mamy tutaj na przykład kopnięcie. I co się dzieje? Aha, nie mam tego. Ale na przykład mogę sobie... Aha, teraz mamy po prostu kolejną gierkę, tak? Czy jak to teraz wygląda? Tak, jak widzicie, w lewym górnym rogu mamy teraz odliczanie do kolejnej gierki, także za chwilę będzie kolejna giereczka, no i tutaj już trzeba się będzie bardziej postarać, bo no na tych klasterach odpadłem niestety. Także okej, mamy teraz, jak widzicie, wyścig i tutaj no wszystkie mapki są dosłownie, słuchajcie, takie same. Wszystkie mapki są takie same, wszystko wygląda tak samo, więc jest to naprawdę mega dobrze zrobione w tym Robloxie. No, wygląda to dosłownie tak samo. Mega jest to <laughs> mocne, że to wygląda tak samo. Jest to dziwne. Dziwne, że to tak wygląda, ale no i tak to jest zrobione. I tutaj co się dzieje? Czemu coś takiego się dzieje? Halo, aha, muszę kliknąć tutaj skok, żeby wstać. Okej, dobra, spoko. I teraz dwa razy, okej, czyli tutaj dwa razy kliknięcie skoku, czyli normalnie tutaj wszystko działa, także dobra, to jest tutaj wszystko jest, jak widzicie, tutaj mamy skoki, wszystko jest, możemy też tutaj nurkować w taki sposób, więc no, <laughs> jest to naprawdę mega mocne, że tutaj to tak działa i w ogóle tutaj, jak widzicie, nie ma limitu jakby przejścia osób, tak mi się wydaje, że nie ma tutaj limitu, ponieważ jak widzicie, mamy tutaj tylko czas i po prostu w tym czasie musimy sobie przejść, więc jest to troszeczkę inaczej zrobione, bo tutaj nie ma limitu osób, które przechodzą, ale po prostu jest to zrobione tutaj na czas. I teraz kliknijmy sobie jakąś emotkę, na przykład taką sobie wyślijmy. O, i jest emotka wysłana, proszę bardzo. Nawet te emotki są, słuchajcie, takie same. Okej, teraz nam została minus tutaj kolejnej gierki. Dużym minusem jest to, że musimy naprawdę tutaj dosyć długo czekać na właśnie kolejną gierkę, a więc słuchajcie, może po prostu ja tutaj wam pominę ten to jakby całe czekanie i widzimy się w kolejnej gierce. Dobra, słuchajcie, zaczynamy dosłownie kolejną gierkę, chociaż myślałem, że to będzie, słuchajcie, kolejna runda, a to, słuchajcie, tutaj wygląda w taki sposób, że tutaj nie ma rund, tylko po prostu są właśnie gierki, czyli tutaj jest jedna runda i jakby to jest jedna gierka i dalej już nie ma czegoś takiego, że się właśnie osoby kwalifikują i jest kolejna runda, tylko po prostu każda runda to jest osobna gierka, więc tutaj jest maksymalnie jedna runda, więc troszeczkę słabo, no ale mimo wszystko tutaj wygląd tego wszystkiego, w ogóle słuchajcie, też mega ciekawą rzeczą jest to, że tutaj wszystkie dźwięki, dosłownie wszystkie dźwięki są takie same, w ogóle muzyczka, odgłosy skakania, tutaj wszystkie odgłosy, dosłownie, tego też nurkowania i w ogóle wszystkiego są dosłownie takie same odgłosy jak w zwykłym Stumble Guys, więc jest to naprawdę mega mocna podróbka. Tutaj naprawdę bardzo dużym minusem jest jedynie to, że trzeba bardzo długo czekać na kolejną gierkę i nie ma tutaj rund właśnie, czyli słuchajcie, po prostu jak teraz sobie przejdę, o, jestem tutaj, jak widzicie, przedmiotem, jak teraz przejdę, o, w tym momencie to jakby to jest koniec gierki, teraz muszę po prostu czekać ponad minutę na kolejną gierkę i nie ma czegoś takiego, że tutaj są rundy, tylko o, właśnie mamy teraz, o, akurat tutaj gierka skończyła teraz wcześniej, bo chyba wszyscy przeszli, czy coś takiego. No i tutaj właśnie, jak widzicie, mamy wszystkich zwycięzców i teraz za 6 sekund startuje kolejna gierka, także tak to tutaj wygląda, więc lecimy sobie 3, 2, 1 i zobaczymy, co będzie teraz. Okej, teraz mamy Lava Land, czyli słuchajcie, kolejna mapa. W Stumble Guys zwykłym ta mapa jest finałowa. Tutaj mamy ją, jak widzicie, teraz tak od razu, więc tutaj jakby wszystkie mapy, nawet te finałowe są, słuchajcie, jakby tymi pierwszymi, bo tutaj nie ma właśnie czegoś takiego jak rundy, tylko cały czas po prostu jest jedna gierka, w sensie jedna runda i to jest koniec gierki, więc to jest właśnie słabe, że tutaj tak to wygląda. I tutaj co my mamy zrobić teraz? Zobaczcie, przecież tutaj nie ma... Aha, dobra, i to teraz rośnie. I czyżbym ja to wygrał? Tak jest, wygrałem. I teraz to działa w taki sposób, że wygrywa inna osoba. Ej, bardzo fajnie, wygrałem jako jedyny. Więc mega fajnie, bo tutaj teraz to wygląda na to, jakby to był finał w sumie. Ale to była jakby, wiecie, normalna gierka, więc wygrałem finał, można powiedzieć, bo to była finałowa runda, tak jakby było w Stumble Guysie prawdziwym i wygrałem jako jedyny. Czyli tak jakby, no, wygrałem finał, można <laughs> powiedzieć. I tutaj mamy teraz, słuchajcie, kolejną gierkę, jak widzicie, kolejna mapa. Tutaj bardzo fajnie, że nam się akurat trafiają właśnie w każdej gierce jakby inna mapa i inny tryb, więc bardzo fajnie. Bo tutaj możemy sobie zobaczyć, jak to tutaj wszystko wygląda. Dobra, czy to w ogóle nas spycha do tyłu? Okej, czyli to też spycha do tyłu, czyli to też jest tutaj fajnie dopracowane, bo tutaj, słuchajcie, dosłownie wszystko zrobione tak samo jak w zwykłym Stumble Guys. Więc jest to, no, jestem ciekawy, że naprawdę dosyć spoko to działa, naprawdę fajnie to wszystko tutaj wygląda. W ogóle to trochę nie wygląda jak w Robloxie, w ogóle to dosyć ciekawe tutaj, ale właśnie no cały czas to jest to, o czym mówię, czyli minusem jest to, że tutaj trzeba czekać długo na kolejną gierkę i że też tutaj nie ma rund, tylko jest po prostu jedna runda, jak widzicie teraz mamy koniec na przykład. I w ogóle tutaj mamy też jakieś rzeczy, jak widzicie, mamy tutaj jakieś topki, tutaj możemy zdonatować twórców. Okej, mamy tutaj coś takiego. Tutaj w ogóle ludzie wydawali, jak widzicie, nawet tutaj top 1 ktoś wydał ponad 13 tysięcy robuxów, więc no dosyć mocno. Tutaj mamy topki wygranych. Okej, zobaczmy sobie, jak to wygląda w ogóle w topce na samym dole. Ile tutaj jest? 50, 440 wygranych na 50 miejscu ktoś ma. Tutaj mamy jakieś rzeczy za robuxy. Aha, to są, myślałem, że to są jakieś jajka i tutaj na przykład coś trafiamy.
Okej, tutaj mamy po prostu te zwykłe rzeczy, które pokazywałem wcześniej. Tutaj szkoda, że nie ma, słuchajcie, właśnie spinów, ani żadnych skinów, ani nic w sumie oprócz żadnych jajek, ani nic takiego, tylko po prostu są zwykłe gierki i szkoda, że na przykład za winy się też nie da czegoś kupować, no bo wiecie, wbijamy sobie wygrane i tutaj nic totalnie w sumie oprócz tego nie ma. Także słuchajcie, tutaj widzimy się może już po prostu za chwilę w jeszcze kolejnej gierce. Dobra, słuchajcie, więc zaczynamy kolejną gierkę, no i tutaj już, słuchajcie, ta mapka nam się w tym momencie powtarza, więc tutaj już jesteśmy w takim momencie, że mapka nam się już powtórzyła, słuchajcie. Na tej mapce już dzisiaj grałem w tym odcinku, ale słuchajcie, no tutaj naprawdę w tej gierce są dosłownie wszystkie mapki ze Stumble Guys i wygląda tak, widzicie, wszystko dosłownie tak samo. Także idziemy sobie tutaj jak najszybciej, przechodzimy sobie, proszę bardzo, tutaj to akurat chodzi tutaj bardzo wolno, jeśli chodzi o te młotki, bardzo wolno tutaj to chodzi, nie tak jak w prawdziwym Stumble Guys, w Stumble Guys lata to o wiele szybciej, tak samo i te młotki, w ogóle wszystko tutaj jest trochę wolniej, no ale jak na to, że jest to zrobione w Robloxie, no to jest to naprawdę mega dobrze dopracowane, naprawdę mega dobrze, mega fajnie to tutaj wszystko wygląda. Wow, tutaj w ogóle jaka kraksa potężna, co tu się dzieje, wow, <laughs> dobra, lecimy w takim razie jeszcze raz, tutaj zbyt duży upadek był, ewidentnie. Dobra, lecimy sobie, cyk i w ogóle tutaj troszeczkę te nurkowanie jest niedopracowane, jak widzicie, ale ogólnie wszystko tutaj bardzo fajnie wygląda, a więc no słuchajcie, już mapka nam się powtórzyła, więc już dwa razy grałem na tej samej mapce, a więc słuchajcie, no ogólnie tutaj już w sumie, jak widzicie, kolejna gierka zakwalifikowana, bardzo fajnie, w sensie no kolejna gierka wygrana, bo w sumie tutaj nie ma kwalifikacji do kolejnej giereczki, a więc słuchajcie, tutaj zaraz startuje kolejna gierka, ale słuchajcie, już myślę, że w dzisiejszym odcinku to by było na tyle, także mam nadzieję, że ten film wam się spodobał. Jeśli tak, to zostawcie oczywiście łapkę w górę pod tym filmem oraz nie zapomnijcie o subie z dzwonkiem na moim kanale i tutaj mamy kolejną mapkę, ale słuchajcie, w dzisiejszym odcinku to było na tyle, także trzymajcie się, no i cześć!